Cześć, tu Darek z alekulturka.com. Przed Wami recenzja książki WebShows. Sekrety wideo w internecie Krzysztofa Gonciarza. Dlaczego w ogóle sięgnąłem po tę książkę? Myślałem, że wideorecenzję WebShows zrobię z takim rozmachem, że po prostu internet jeszcze nie widział. Specjalne filtry, efekty specjalne, grafiki, teksty. Myślałem, że tego się nauczę. Jak widzicie, nie nauczyłem się, ale czy to źle? Wcale nie. Po tej książce widać, że autor zna się na rzeczy, że naprawdę zna wideo w internecie i że takie podejście jest błędne. Ja dotąd tego nie rozumiałem. Starałem się na siłę robić coś na kształt telewizji i Krzysztof Gonciarz wybił mi to z głowy. Internet to nie telewizja dla ubogich, internet nigdy nie będzie taki jak telewizja i co więcej, internet jest fajniejszy niż telewizja, bo czy oglądając telewizję moglibyście zobaczyć vloga Krzyśka Gonciarza, który opowiada, jak tworzył tą książkę właśnie? Kliknijcie i zobaczcie. Czy oglądając telewizję mógłbym się zwrócić bezpośrednio do Krzyśka, ponieważ wiem, że dzięki mediom społecznościowym na pewno mnie obejrzy. Czy mógłbym go zaprosić na wywiad? Pewnie nie, a zapraszam. Być może zobaczycie ten wywiad na moim kanale niedługo. Czy w telewizji mógłbym tak po prostu od serca szczerze powiedzieć, co o niej sądzę? Pewnie nie. Pewnie stałby nade mną wydawca, redaktor, właściciel stacji. Gdyby trzeba było zareklamować książkę, musiałbym powiedzieć, że jest rewelacyjna. A powiem, że jest dobra, po prostu, bo troszeczkę rzeczy mi w niej brakowało. Przede wszystkim jest przegadana. Książka dzieli się na trzy części. Jedna część jest dla prezentera WebShows, druga dla redaktora, trzecia dla wydawcy. I niestety we wszystkich tych trzech częściach pewne rzeczy się powtarzają. To przegadanie jest według mnie największą wadą książki, ale mimo wszystko wyniosłem z niej mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo informacji, które pomogą mi ulepszyć tego vloga. Po pierwsze, nastawiałem się na mega efekty specjalne, a co się zmieniło po przeczytaniu tej książki? No taka prosta rzecz jak oświetlenie, po prostu nie zwracałem na nią wcześniej uwagi. A teraz wokół mnie świecą dwie lampki, które w tym pokoju były cały czas, od kiedy zacząłem kręcić tutaj filmy. Są to lampki do czytania, które teraz wykorzystuję jako oświetlenie planu zdjęciowego. A propos lampek, przejrzałem właśnie ten materiał i zauważyłem, że robię sobie cień na twarzy. No nic, człowiek uczy się cały czas, między innymi dzięki tej książce. Co jeszcze? W tej książce nie ma ani jednej ilustracji, a przydałyby się na przykład przy opisywaniu różnych planów. No, ilustracja się prosi, a zazwyczaj byłby to tylko prostokąt i ludzka sylwetka, a nie ma nawet tego. Były opisywane interfejsy różnych programów do montażu wideo. Po raz kolejny nie ma żadnego choćby rysunku poglądowego. Niektóre informacje mogłyby się zmieścić w tabelach, w jakichś podpunktach. No, graficznie jest to zazwyczaj ciąg tekstu, no tylko z wyróżnieniem cytatów. A co z poruszonymi tematami w książce? Najróżniejsze. Od totalnych podstaw, do których już sam zdążyłem dojść po roku blogowania i po kilku miesiącach vlogowania, po rzeczy troszeczkę bardziej zaawansowane. Myślę, że każdy, kto działa w internecie, znajdzie dla siebie coś odpowiedniego, a ci, którzy dopiero planują nagrywanie swoich pierwszych filmów, powinni obowiązkowo przeczytać książkę Krzyśka Gonciarza. Jest się od kogo uczyć. No to jeden z najbardziej znanych i lubianych autorów show w internecie. Nawet jeżeli nie śledzicie go na bieżąco, na pewno przynajmniej kojarzycie, przynajmniej wiecie, kto to jest Krzysztof Kanciarz albo Gimbus, albo kto odpowiada w show Zapytaj Beczkę. No to recenzję książki mamy już za sobą, to ja pochwalę się jeszcze może nowym planem, nową scenografią. Myślałem, że w moim małym pokoju się tego nie da zorganizować, a jednak się dało, między innymi dzięki tej książce. Za mną widzicie 6 książek George'a R.R. Martina. To będzie mnie i Was czekało przez całe wakacje na moim pisanym blogu alekulturka.com. Tam będą recenzje tych książek. Zapraszam na alekulturka.com, zapraszam do subskrybowania mojego kanału Książki Pisarze, po prostu alekulturka na Twoim YouTubie. Subskrybuj, cześć!